Odcinku pokażę Wam, jak robić różne muzyczki z notebloków w Minecrafcie. Musimy poczekać, aż Minecraft się załaduje. To będzie to trochę, na pewno trochę potrwa. Nie umiem, przepraszam, że nie umiem robić cięć, ale nie wiem, czy się w ogóle da. Nie mamy żadnej aplikacji, która to robi, ani nic. Poczekałem trochę, aż Minecraft się załaduje. Gramy, gramy. Mam dosyć dużo światów, tylko oznaczę tak. Już dobrze, teraz trzeba trochę poczekać, aż się załaduje świat. Okay. Usunę sobie miecze i wszystko z ekwipunku. Trzeba wziąć note blocka. Też trzeba wziąć czerwony kamień. O nie, usunąłem sobie note blocka. I nie pamiętam, jak nazywa się ten blok, ale za chwilę powiem. I trzeba repeatera, nie, repeatera trzeba. I to jest wszystko, co jest potrzebne. Prawie wszystko. Potrzebny jest jeszcze jakiś guzik i dowolny blok, który nie jest żadnym z bloków, który nie jest redstone'em. Możemy sobie na przykład wziąć tak. Okej, zniszczę. Okej. Na początku trzeba podstawić ten blok, postawić guzik. I na tym postawić dowolną liczbę repeaterów. Ale jeśli chcemy na przykład bo one robią jakaś długość i możemy potem stawiamy, jak zrobimy, jak wybierzemy czas, ile tików wybierzemy na repeatery, to wytłumaczę. Potem to stawiamy note blocka. I aby ustalić, jaką nutę będzie robił, to trzeba ustawić, to trzeba klikać i ta ostatnia, która była, to jest ta, którą zagra. Więc, a jeśli chcę, żeby był na przykład dwa tiki, to Ogólnie tak działa to, że no jak się to stawia, to jest jeden tik. Jest około tak pół, jedna ćwiartka sekundy, nie jestem pewien. A jeśli się kliknie, to dwa, trzy i cztery. Cztery tiki to chyba jedna sekunda. A jeśli chcemy dłużej, to trzeba postawić jeszcze jeden i też na czwórkę. I tak możemy wybrać rytm. To są bardziej skomplikowane rzeczy, ale ważną rzeczą jest to, że jeśli jednego bloka robi się w tą stronę, a drugą w tą stronę, to to nie zadziała. Wszystkie muszą być w tą samą stronę podział, a skąd to się wie, że z góry to albo będzie wyglądać jak taki wykrzyknik. Więc jeśli tak to jak jest się na górze, to widzicie na przykład, że to jest wykrzyknik, ale w tą stronę taki ale wykrzyknik, ale jeśli tak, to już widzimy, że jest źle. I trzeba po prostu, i można, właśnie to było źle postawione. Można jeden i wtedy trzeba wybrać. Ale jeśli chce jakby akord, że jest, jak gra się na pianinie, to jest chyba tu 27 lub 26 lub całkiem inna liczba, to jeśli chce się jakby akord, żeby jakby więcej nut naraz, to trzeba postawić kilka obok siebie, nie wiem, jaka jest maksymalna liczba. I wtedy każda może być inna nuta. Więc coś byle jakiego ogólnie. Najbardziej, najłatwiejszy zrobię jakieś coś takiego, no zrobię dosyć krótkie. Okej, to powinno być wystarczająco. To powinno być dobre. Więc zaczynamy. Więc na początku sobie takie boom. Jeśli na przykład chcemy, żeby trochę dłużej było na początku, to można na początku opłaca zrobić jakieś 8 tików. Ale jeśli chce się, żeby to trwało, żeby muzyczka się cały czas trwała wiecznie, to nie jestem pewien, trzeba chyba dawać jakiś repeater lub nie jestem pewien, sprawdzę, czy się tak da. Jeśli to źle, to przepraszam, że wprowadzam was w błąd. Okej. Okej, przepraszam, że wprowadziłem was w błąd. To trzeba inaczej zrobić. Trzeba tutaj dać skręt i jeszcze jeden blok i wtedy dać repeater, dispenser, nie, szczerze zapominam, jak to się nazywa. To się nazywa repeater. I trzeba dać go w dobrą stronę, jest dobrze. I wtedy można dla, nie pamiętam, jak to mechanizm, ale dla bezpieczeństwa można zrobić więcej tych, jeśli mechanizm nie zadziała.
I oczywiście zapomniałem też o tym, że to był za długi dystans. Nie może mieć za długi dystans. No ten nie, to nie działa aż tak długo, po prostu trzeba zasilić to blokiem. Albo czym innym. No więc jest dobrze. O, jeśli się to zasili blokiem. A nie, dobrze. Ja tylko bałem się, że coś będzie źle. A nie, nie działa. No to przepraszam, więc koniec odcinka. Pa!